Więc przyznaję się bez bicia, że co nieco przed wami ukrywałem, ale już wyjaśnię. To sobie trwa tak już mniej więcej od, bo ja wiem, pół roku, może 3 miesięcy. I w sumie w tej kwestii będę potrzebował od was trochę wsparcia. Bo jak wiecie, lubię wszelkiego rodzaju challenge czy też wyzwania, w sumie to to samo. I nie inaczej jest w tym przypadku. No kurde, nie ma co ukrywać, ruszam się okrutnie mało, praktycznie cały czas siedzę, a jedyne zrywy mam tylko i wyłącznie wtedy, kiedy biegam z gimbalem czy też ciężkim sprzętem na zdjęciach. Do wakacji zostały raptem 2 miesiące i to niecałe. I chciałbym w końcu, mając 32 lata, dojść do jakiejś formy. No i to, o czym wam nie powiedziałem, to że uczęszczam na siłownię w porywach do jednego raza w tygodniu. Jeśli chodzi o sport, to ja nie jestem taki totalnie zielony. Bywały epizody, tak? Po pierwsze byłem mistrzem Śląska, więc teraz moje drogie fitnessowe świry kieruję pytanie do was. Czy wy macie jakieś patenty, sposoby, żeby zobaczyć taki wymierny rezultat w powiedzmy 2 miesiące, czyli sprawdzić się pod kątem sylwetki, zdrowia i samopoczucia i żeby to ciało było funkcjonalne, no i najważniejsze, jak się motywować i wytrwać, bo jak mi już wjeżdża praca, to jest kaplica. Także tyle. Ja jeszcze trochę dzisiaj porzucam, a my widzimy się jutro.